Siemano i witam was z tej strony Neskot. Tak, to właśnie ja. Jak pamiętacie, zabiłem tutaj naszego kolegę Martina, którego postanowiłem oszczędzić, ale potem namyśliłem się po sekundzie i go wziąłem i zabiłem. Więc to już mamy załatwione. Teraz przejdźmy sobie do następnego punktu naszej misji, czyli zabicie tego drugiego Pententona, czy jak mu tam. Pententon to tam. Pententon ten to tam. Przejdziemy sobie po tej róży, a może i nie przejdziemy po tym, bo tam jest drut kolczasty. Możemy przejść sobie po tym, o, chyba że mi się nie uda. Tam jest, słyszę już gdzieś dwóch ziomalków. Czy to jest drut kolczasty? Tak, to jest drut kolczasty, tędy nie przejdę. No mógłbym spróbować w sumie tędy o przejść, ale wtedy się zabiję. O, tam jest dziura, jaka wielka dziura. Czemu nie? Dobra. Zobaczmy, czy mi się uda. Tam gdzieś słyszałem, znaczy tutaj gdzieś ogólnie słyszałem dwóch ziomków, a tu jest jeden. A gdzie jest w takim razie drugi? Cholernie mi to nie wyszło. Ło, tam jest ziomek! Wstawaj, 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 wstawaj. Oj, oj, oj. Okidoki. Tu, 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 tu. A gdzie on tutaj chodzi tak ogólnie? A tutaj o jest, no dobra. What? <clears throat> Tak, tak powiedział, dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie powtórzyłem to, co on powiedział. Nie, no nie to, kurde! To miało być. To się to samo powinno się domyślać, kiedy ja chcę to aktywować. Tak, to nie ma sensu. No i kuźwa, przeskoczyłem na drugą stronę. Cholera jasna. Nie tak miało być, no ale dobra, kuźwa, no 3 bolty zmarnowałem.
Someone's down.
No kuźwa, co ty nie powiesz, fuck.
You're here. Someone's down.
Najważniejsze jest jednak to, że nikt mnie nie widział. Dobra, teraz musimy się na górę dostać jakoś tak po cichu. A mam pomysł, mam pomysł.
Where are you?
Witam was, szczury moje malutkie, kochaniutkie. Nie ma za co.
We know you're here. We're not taking this one alive.
Oj, nie chciałem aktywować znowu szczurów. No dobrze, trudno, przepraszam was bardzo.
Jak daleko mogę się teleportować? Mogę się teleportować tutaj, o. No dobra, to mi dużo nie da, tak szczerze mówiąc. Tam bym chciał się ogólnie teleportować, ale nie wiem, nie uda mi się chyba. I co, nie umrze? No dobra, jednego zabiłem, jednego zjadłem. Myślałem, że to będzie trochę prostsze, tak szczerze mówiąc. Dobra, teleportujmy się tam. Spróbujmy wkraść się tam na górę niezauważenie. No to w sumie tak jak mówiłem. Hop! O, kuźwa. O, fuck. Dobra, jakoś mi to wyszło. Nawet nie musiałem, tak szczerze mówiąc, improwizować, naciskając dwa razy przycisku jakiegoś tam, ale... Może być, może być. Najlepsze jest to, że oboje zniknęli, to mi się najbardziej teraz podoba. Nie wejdę, nie wejdę, nie wiem po co marnowałem manę. Cholera. Mam usypiające? Mam usypiające. Pum! Dobranoc! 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 Teraz cię zabiję, żeby cię nikt nie zauważył, okej? Nie ma za co. Oszczędziłem ci ból. Jak ja mam się tam dostać do cholery jasnej, no? Przecież to nie ma żadnego sensu. Spróbujemy pójść tam na dół.
Indeed. He comes back, I'll earn another promotion.
No jakieś kurde pomysły mi się przydały, naprawdę, uwierzcie. Jedyny sposób to przejście po tym drucie, ale no... Jak to zrobić, nie mam zielonego pojęcia, naprawdę.
When I find you, it's going to be bad.
Naprawdę, jedyny ten to jest przejść po tym drucie. I zwróciłem się w sumie do tego samego miejsca, gdzie byłem. Więc, no nie fajnie. Już chyba cały tutaj oto wszystko wie, że ja jestem w środku. Też ci wszyscy ludzie, którzy tutaj są. No, wszyscy wiedzą. Już nawet powiedział ziomek. We know you are here. Nie zauważył mnie idiota. No nie to, kurde! No też proszę cię, no ja ci nie mogę. Wracamy do punktu wyjścia, czyli idziemy tam o. Oh, fuck! Jaki fuks! Ja pierdziu! O, fuck, spadłem. Giń! Nie zostawiam po sobie śladu, to dobre. Co ha? Co ha? Co ha? Ty wiesz, że ja jestem. Ja też ty w dupę. Giń. O! No proszę, nie wiedziałem, że tutaj takie coś jest.
Ty, tutaj gdzieś runa, ja słyszę runę. Da, ona jest na dole. No proszę. I oj, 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 dobrze. Pięknie, no nie wiedziałem w sumie, że mogę tak zrobić, wiecie? Nie spodziewałem się tego.
I wish I'd said goodbye to my kids.
But I didn't.
Dobra, jak ja się dostać na górę?
I thought we'd already won. I still say his lordship was right to try for the girl. Yeah.
Oczywiście oni będą wiedzieli, że ja tutaj jestem, więc wypuszczę im po prostu szczury.
His lordship's landed us right in the shit now.
Nie wiem, gdzie są.
You're right there. Pavlek up top, Martin at the gates, and us in the middle. And our man's wounded.
Shut your mouths.
That bastard's dug in. I should have killed them all when I had the chance.
Dobra, teraz zrobię tą akcję, która mi wtedy nie wyszła.
Don't say that.
Więc robimy tak.
That's my brothers.
Najpierw dezaktywuję, żebyście wszystko widzieli. Potem aktywuję to o, potem dam miksturkę, potem dawaj to o. No, dezaktywuj się.
It's my own fault.
O ja. Pięknie to zrobiłem! O to właśnie mi tak szczerze mówiąc chodziło, wiecie? Cholera jasna, no i mnie zauważyli, no. <laughs> Dobra.
Where'd he go?
Nie, mnie tu nie ma, uwierzcie mi. Nie ma mnie tu. Nie ma mnie.
He's slipping. Check everything.
Tam nic nie leży. Mnie tu nie ma, uwierzcie mi, kurde, uciekam na górze po łańcuchu, to mogliście się domyśleć, że uciekłem czy coś tam, dobra, nieważne. Teraz ostatnie winda do latarni. Ostatnie nam zostało, a już mam to aktywowane. Kurde, ile ja zużyłem tych... W sumie zużywam te miksturki, one mi się w sumie odnawiają, bo można powiedzieć, że to nie jest żaden problem, żeby je znowu zdobyć. A ty czemu tam stoisz? Mister Panie, którego nie znam. O fuck! O, bo ty w dupę, tam był... Tu. Nie, bo nie, nie strzelaj! Nie strzelaj! Nie strzelaj! <laughs> Dlaczego ty mi to zrobiłeś? Dlaczego akurat tam musiała stać ta wieżyczka, no? No dlaczego? Czemu ona zawsze stoi tam, gdzie ja nie chcę, żeby ona stała? Dlaczego? Dobra, teraz po cichu muszę to zrobić. No to mi cholernie nie wyszło. Jeszcze raz, idziemy na górę. Matka, jak mi się tnie. Czemu zawsze jak się gra ładuje, to musi mi się ciąć? No bez jaj.
Hopsa, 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 ty mnie nie widzisz. Hopsa, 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 ty mnie nie widzisz. Hopsa, hopsa, mogę się teleportować. Hop. Dobra. Dobra, doszedłem tam, gdzie chciałem. O, cholera, co on tam robi? A tam jest drugi, no tak, no oczywiście. Jak on tak stoi? Jak on tak stoi? Tam nawet nie ma poręczy, to mim. Cholera, ja tutaj mam Ja tutaj zadzieram z mimami. Ty, ja nie wiedziałem, że oni są naprawdę groźni, jakby nie patrzeć. Ty, jakbym wiedział, to bym szczerze mówiąc tutaj nie przyszedł.
Did you hear Morris was dragged off by the overseer?
Więc wolę z nimi teraz nie zadzierać, to ja już wiem, że to nie ma naprawdę sensu. Ale dobra, dobra. No, wejdź tam. Nie umiesz nawet wejść do windy? Wejdź do latarni. Udaj się do latarni. Nie wiem, czy zebrałem, tak szczerze mówiąc, wszystkie runy, ale dobra. No akurat tak musiał stanąć, że ja nic kompletnie nie widzę. No i jeszcze ładowanie, no oczywiście. No oczywiście. O Jezu, co taka duża ta latarnia? Ona była jakaś mniejsza. Ty, ale bez ja ona była mniejsza. Taka wielka na pewno nie była. Ja wam mogę to powiedzieć, że taka wielka ona nie była. Ty no seryjnie, taka wielka to naprawdę ona nie była. No, naprawdę. Nie, no. Mhm. Jeszcze znowu mi się gratnie. Tam jest ziomek, już widzę.
Things are bad. Could the city get any worse? Indeed, I believe so.
Chciałem go zrzucić na dół, ale mi nie wyszło. Dobra, ten już nie jest mimem, więc mogę z nim zadrzeć. To nie będzie żadnego problemu z zabiciem. Ty, ale człowieku, ty weź się tam posuń, bo ja nie mam jak cię zabić. Zginiesz z ręki mojej? Tak, zginiesz, dobrze, dobrze jest. I dobrze, że przynajmniej zniknąłeś. Weź, bo ja nikogo nie widzę, tutaj idzie ziomek. Dobra. Gin. Dobrze, zginął, posłuchał się pancia. Dobra, nie mam już żadnych, już nie mam strzału.
Czyż to po prostu nie wspaniałe, że ja już nie mam strzał? Że ja już nie mam strzał? A co tutaj leży? Tutaj coś leży. Idziemy do środka latarni. Aktywujemy sobie to, aktywujemy sobie to. Możemy w sumie cisnąć już. Ciśniemy. Ale powolutku ciśniemy, żeby nikt się nie dowiedział, że to jesteśmy. Na razie to nikogo nie ma. Dobry i to. Nie wiem, co ty bierzesz, jak tak to chciałem wziąć, no właśnie. Tutaj też na razie nikogo nie ma. Ale co taka pusta ta latarnia? Myślałem, że tu będzie jakieś, nie wiem, jakieś super MBGMB, a to kurde, co to jest? Miksturka sokołowa. R. Dobra. Matko, co to? Woda pada. Woda spada na dół. Kiedyś nie wiedziałem, jakiś deszcz po angielsku, mówiłem, że spadająca woda. Water falling down, tak mówiłem, dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak jak teraz powiedziałem, tak mówiłem. Czy może, dobra, może jakoś inaczej, ale coś właśnie w takim stylu to było. Mniejsza z tym. Okej, okej. Czym jesteś tutaj, ty mała latarnia? Wolę na razie tego nie aktywować, bo nie wiem, czy nikogo w środku nie ma. Chociaż wątpię, że to ktoś był, no. Jak tu, kurde, co to jest? Jakieś pionki? To grają sobie bilarda beze mnie. Jak oni śmią w ogóle. Śmieją, jak oni śmieją się w ogóle. Oj, stukło się.
Cowardly things that I'm ashamed of. How could anyone ever forgive us? Would they?
O, to jest bilard!
Things are better?
A nie, to nie bilard.
No, it's not.
Tam jest całe miasto.
Once the bureaucrats step in, everything.
A to chyba mogę zebrać, czekaj. Tak, to jest jakaś notatka.
If anyone ever knew we'd all lose our heads for this, no one would know.
Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma, no dobra.
But could we ever control Emily with Corvo around?
Okej.
That's the question that sticks in my mind.
Tak.
We need to make our final clean.
Tak. To co, bo teraz podziwiamy sobie widok. O, jaki piękny widok.
Only a few in the know.
W ogóle co to jest za kraj?
The ones with the most to lose.
To nie jest żaden kraj. Co ja w ogóle gadam? Nie! Cholera jasna! Puść ją!
Quiet now! And move already, child!
Chyba nie zabijesz dziecka, ty kurde, ty.
Hold still, you stupid girl. Didn't you learn anything in your short life? Empresses are pieces on the board, and an empress can sometimes die. Everything has come to nothing. The plague will take us.
Giń, suczo, kurde! Nie będziesz mi zabijał tutaj Emily! Ty kurde, ty! No, dobrze. I tak byś spadła do wody, jak w grze byś się normalnie nie zabiła. Dobrze jest.
You're my hero.
O Jezu.
The others are all dead, aren't they?
Tak.
That's all right, because I was to have them killed anyway.
Uuu,
I am going to be Empress.
o, jaka ona ważna! Skurkowana, no. Ale dobra, uratowałem ją, jestem z siebie dumny. Co tutaj mogłem zebrać? Zebrałem tyle, ile mogłem, więc jestem z siebie znowu dumny. Uratowaliśmy Emilllyyy. A tutaj co? Naciśnij dowolny koniec! Koniec! Koniec w odcinku! Który to odcinek? 19?
What will history tell us? That the daughter of a murdered empress ascended the throne up a mountain of corpses, carried by an assassin named Corvo? No. They'll say that little Emily Kaldwin the First came to power in an age of terror and corruption, and that she did her best in a world that is not kind to little girls or empresses.
Zdrajca, ty kurde, pomagałeś mi, ale no... Tak jesteś sam zdrajcą, kurde.
But whether the stories told mention you by name or not, she will remember you were there, Corvo.
Oto, o, jaka stara baba, ale ja już nie żyję, kurde. To jak ja teraz będę grał? <clears throat> Nie lubię cię. Ale mam honorowe miejsce, pod drzewkiem, dokładnie. Pod drzewkiem, no jestem z siebie dumny. Znowu, kolejny, już trzeci raz. O, i teraz napisy końcowe. I kolejny napis Dishonored. Mówiłem, że będzie ich trochę więcej niż jeden. Więc tak, i to w sumie koniec serii jest. Bardzo fajna piosenka na sam koniec leci, ale jako że nie chcę dostać żadnego roszczenia, więc wolę teraz <laughs> wyłączyć ten. Więc ja się teraz z wami żegnam. Dzięki, że byliście ze mną podczas prowadzenia tej serii. Pewnie jeszcze pojawi się ze jeden albo dwa odcinki z tego, jak... No jakieś takie skrócenie, można powiedzieć, tego, jak ja zdobywam jakieś itemki albo coś zabijam, co nie. Spróbuję to jakoś zgrać, żeby to fajnie jakoś wyglądało. A ja teraz, mówię, z wami się żegnam. Dajcie łapkę w górę, dajcie lajka na Facebooku, dajcie wszystko po kolei. Ja się teraz, mówię, już po raz trzeci z wami żegnam, więc trzymajcie się i cześć. Pa.